Cześć, witam. Dzisiaj odcinek, słuchajcie, o refundacjach. Jest to bardzo gorący temat, odkąd Agencja Restrukturyzacji dała informację, że będzie przyszłoroczny nabór już zaraz otwierać od 20, czyli tak naprawdę za 12 dni. Internet, można powiedzieć, no, wybuchł. Na wszystkich forach, grupach facebookowych jest cała masa postów właśnie o refundacjach, jest też dużo pytań. Dlatego też pomyślałem, że zrobimy sobie takie zestawienie, tak jak było to wiosną tego roku. Znacie tą tabelkę, bo już ją widzieliście, natomiast jest troszeczkę tutaj rozwinięta, tak? Nie ma tutaj dwóch interwencji, I6.1 i I6.6, ponieważ to są interwencje, które i tak pszczelarz jakby nie załatwia nic, bo jest to szkolenie, czyli jakby możemy ewentualnie zapisać się jako pszczelarze na szkolenie, które ktoś jakby zorganizuje, więc tego nie omawiam. No i jest tam działalność naukowa i to też możemy ewentualnie skorzystać na przykład z jakichś tam badań, które będą gdzieś ogłoszone i jakby te dwie interwencje ominąłem, natomiast są wszystkie, które możemy załatwić, czy to sami, czy przez organizację pszczelarską, jakiś tam związek, stowarzyszenie i tak dalej, ale tu co możemy załatwiać. I jak widzicie, słuchajcie, jest tych no, teraz interwencji już 5. Także wiosną były tylko 3, teraz jest 5, razem z tamtymi jest 7. No i jedziemy, słuchajcie, po kolei. Najbardziej znana refundacja na sprzęt, tak, I6.2. Co ważne, słuchajcie, jest taki zapis, tego zapisu nie było w wiosennym naborze. Stan rodzin pszczelich bierzemy na dzień 30 września 2023 roku. Nie ma informacji, nie znalazłem informacji, czy będzie potrzebne jakieś zaświadczenie z weterynarii, czy nie, czy będziemy sami po prostu jakby no, informować o tym stanie rodzin. Prawdopodobnie tak, bo zaświadczenie jest potrzebne do przezimowanych rodzin. Tam rzeczywiście jakby to się opiera o zaświadczenie. Tutaj no, w całym regulaminie naboru nie ma nic, nie ma żadnej mowy o zaświadczeniu, więc podejrzewam, że to będzie tak, że będziemy po prostu sami informowali, ile mamy rodzin pszczelich na dzień 30 jakby wrzesień, tak? Refundację na sprzęt, słuchajcie, możemy załatwić sami jako pszczelarze, tak? No i oczywiście przez organizację pszczelarską, przez Związek Pszczelarski. Natomiast ja bym polecał załatwiać to samemu. Dlaczego? Dlatego, że nie jest to trudne, słuchajcie. Wnioski są naprawdę bajecznie proste, wystarczy te faktury tam wrzucić, potwierdzenia przelewów, przepisać parę jakby rzeczy z tej faktury do tego elektronicznego systemu i wszystko. I my, ci, którzy z nas, którzy składali jakby sami w Agencji Restrukturyzacji, już dawno mają kasę na kontach, przynajmniej od 2-3 tygodni, a z tego co wiem, pszczelarze w komentarzach pod filmami piszą, że no, załatwiali refundację przez właśnie organizację pszczelarską i do dzisiaj jeszcze pieniążków na kontach nie ma. Więc no, jeżeli wam się nie spieszy, to wiadomo, możecie jakby skorzystać przez koło pszczelarskie, oni wszystko zrobią, no ale trzeba będzie na te pieniążki troszkę dłużej poczekać, tak? Oczywiście, co będzie potrzebne, słuchajcie? Będzie potrzebny numer producenta, tak zwany numer EP. Numer EP jest tak naprawdę wymagany we wszystkich interwencjach i no, tego jakby nie przeskoczycie. Jest u mnie na kanale wniosek, jak taki numer, wniosek. Jest na kanale film, jak taki wniosek po prostu nadanie tego numeru EP wypełnić, gdzie załatwić, także odsyłam do tego filmu na moim kanale, tak? Oprócz numeru EP, słuchajcie, no oczywiście już tego tutaj nie pisałem, ale pasieka musi być zarejestrowana u weterynarza, tak? W Powiatowym Inspektoracie Weterynarii musi być pasieka zgłoszona. No ale to jest jakby oczywiste, to już jest no, wiadome dla was. Jeżeli chodzi o sprzedaż bezpośrednią albo rolniczy handel detaliczny, to przy refundacji na sprzęt jest wymagany. Również jest wymagane posiadanie minimum 10 rodzin pszczeli, czyli jeżeli nie macie 10 rodzin, to niestety refundacji na sprzęt żadnej nie weźmiecie. Zwracają 60% kosztów netto, 100 zł do ula, tak? I nie więcej niż 15 tysięcy złotych. Ja już to kiedyś tłumaczyłem, tak? 100 zł do ula, czyli przykładowo, jeżeli macie te 10 rodzin pszczelich, tak? Jest 100 zł do ula, czyli tak naprawdę maksymalna refundacja, jaką jesteście w stanie uzyskać, to jest 1000 zł. I tak naprawdę możecie zrobić zakupy brutto za około 2000 zł, tak? Kupujecie za 2000, 1000 zł wam zwracają, bo 60% kosztów netto to jest tam 50 z haczykiem lekkim jakby brutto. Co możecie kupić? Lista jest zamknięta, nic się tu nie zmieniło, nic nie jest dopisane, tak jak było wcześniej. Miodarki, odstojniki, dekrystalizatory, stoły do odsklepienia plastrów, suszarki do suszenia obnóży pyłkowych, topiarki do wosku, urządzenia do kremowania miodu, refraktometry, wózki ręczne do transportu uli, wialnie do pyłku, najważniejsze uli lub ich elementów, kraty odgrodowe i inne izolatory ramkowe, urządzenia do omiatania pszczół, poławiacze pyłku, sprzęt do pozyskiwania pierzgi, wagi pasieczne, pakiety ramek ulowych. Jeden pakiet to musi być 100 ramek ulowych, czyli można kupić 100 ramek, 200, 500 i tak dalej. Kamery cyfrowe, przy czym wartość refundacji do 300 zł za kamery tylko. Tak? I no, jakby to wszystko, nic się tutaj nie zmienia, oprócz tego właśnie, że ten no, stan na 30 września jest potrzebny. Leki, słuchajcie, załatwiamy przez organizację pszczelarską, także za niedługo prawdopodobnie z kół pszczelarskich dostaniecie informację o tym, że trzeba napisać zapotrzebowanie. Oczywiście trzeba mieć numer EP, Tutaj jest taka, no jakby taki ukłon w stronę tych pszczelarzy, którzy nie mają sprzedaży bezpośredniej i RHD i nie jest to wymagane do leków i całe szczęście, bo gdyby było wymagane, to podejrzewam, że no byłby problem z pszczelarzami. Zwracają 90% kosztów netto, czyli no dość sporo. Mogą być tylko leki dopuszczone, czyli z listy jakby, nie można wziąć tutaj nic innego. I ilość musi być zgodna z zaleceniami. Ja te zalecenia kiedyś pokazywałem, jest taki film tutaj u mnie na kanale. Dla przykładu, na przykład producent tam, znaczy jest takie zalecenie, że Apivarol 3 rodziny na, czy 3 tabletki na rodzinę, tak? Czyli jeżeli mamy ten przykład z tymi 10 rodzinami, to tak naprawdę możemy 3 tabletki na rodzinę, 30 tabletek, Apivarol jest pakowany w 25 tabletek w opakowanie, czyli możemy wziąć jedno opakowanie, 25 tabletek. Nie możemy wziąć dwóch, bo to będzie jakby za dużo. Tu jest lista leków, które są dopuszczone. Nie wiem, czy w tym roku nie będzie więcej, czy jakieś leki nie zostały dopisane na listę. No zobaczymy. Na razie jest lista taka. Pasieka wędrowna. Bardzo dużo ludzi czekało na to rozdanie, na tą interwencję, bo jej właśnie wiosną nie było. Można załatwić, słuchajcie, tylko i wyłącznie bezpośrednio w agencji restrukturyzacji. Przez koło pszczelarskie tego nie załatwicie. Tylko osobiście. Ja wam będę pokazywał, jak wnioski wypełnić, wszystko, także nie bójcie się, sprawa będzie tutaj na kanale omawiana. Trzeba mieć oczywiście numer producenta, EP, trzeba mieć zarejestrowaną pasiekę jak najbardziej, trzeba mieć sprzedaż bezpośrednią lub rolniczy handel detaliczny. Teraz mamy takie rozgraniczenie. Jest do 25 rodzin, trzeba mieć, znaczy minimalnie trzeba mieć 25 rodzin lub więcej. I tu jest taki jakby drugi słupek, są takie dwa progi, tak? Jeżeli mamy 25 do 149 uli, to mamy 150 zł do ula. Jeżeli mamy 150 uli lub więcej, to mamy 200 zł do ula, ale nie więcej niż 40 tysięcy złotych. I teraz w zależności od tego, ile mamy rodzin pszczelich, tak, możemy kupować 25 do 149, lawety do przewozu uli, urządzenia dźwigowe do załadunku i rozładunku uli, wagi pasieczne, pastuchy i lokalizatory GPS. Natomiast jeżeli mamy 150 uli i więcej, ładowarki, mini ładowarki, wózki samojezdne umożliwiające załadunek i rozładunek uli. I tak to mniej więcej wygląda. I 6.5, słuchajcie, matki i odkłady to oczywiście załatwiamy dalej przez organizację pszczelarską, tylko i wyłącznie. Sami tutaj tego nie załatwimy. Trzeba mieć numer EP, trzeba mieć zgłoszoną pasiekę u weterynarza i teraz tu jest też takie rozgraniczenie. Do 10 rodzin pszczelich, jeżeli ktoś ma, jest takim małym pszczelarzem początkującym, nie musi mieć sprzedaży bezpośredniej i RHD. Jeżeli ktoś ma powyżej 10 rodzin pszczelich, musi mieć sprzedaż bezpośrednią lub RHD. Zwracają 70% kosztów netto.
Łącznie, słuchajcie, nie więcej niż 50% stanu rodzin, przy czym pakietów nie więcej niż 20% stanu, łącznie nie więcej niż 10 tysięcy. O co tu chodzi? Jeżeli macie na przykład te właśnie 10 rodzin pszczelich, tak, to 5 możecie kupić. Natomiast pakietów tylko 2, tak? Czyli możecie kupić na przykład 2 pakiety i 3 matki pszczele, tak? Jeżeli na przykład nie kupicie żadnych pakietów, no to możecie kupić 5 matek pszczelich. To jest jakby proste, tak? Matki, pasieki muszą być wpisane do KCHZ-u. Tutaj szybciutko poprawiłem w tabelce, bo tego nie było. Cena jednostkowa netto matki, pakietu lub podkładu przyjęta do refundacji nie może przekroczyć 300 zł za sztukę. No, taki limit zrobili i może bardzo dobrze. I6.7, badanie miodu, tego słuchajcie nie było. Może to załatwić pszczelarz bezpośrednio w agencji restrukturyzacji, czyli tego znowu nie załatwicie przez organizacje pszczelarskie, musicie to sami załatwić. Trzeba mieć numer EP, pasiekę zgłoszoną u weterynarza, trzeba mieć sprzedaż bezpośrednią lub rolniczy handel detaliczny i minimum 10 rodzin pszczelich trzeba mieć. Czyli trzeba być już takim, no troszkę, tak jak tutaj na sprzęt, trzeba być tym takim troszkę większym pszczelarzem. Zwracają 90% kosztów netto badania, maksymalnie 10 tysięcy złotych. Co można wykonać, słuchajcie? Po pierwsze analizy pyłkowe miodu, czyli określenie odmianowości oraz takie badania jak na przykład zawartość wody, zawartość fruktozy i glukozy lub suma glukozy i fruktozy, zawartość sacharozy, zawartość substancji nierozpuszczalnych w wodzie, przewodność właściwa, wolne kwasy, liczba diastazowa i zawartość HMF-u. Czyli takie standardowe badania można sobie wykonać. Jeszcze jedna rzecz, która się różni tak naprawdę w stosunku do tego naboru wiosennego, to są załączniki, które będziemy musieli wysłać razem z papierami. Zobaczcie, tu jest załącznik numer 11 do regulaminu. To składają indywidualni pszczelarze. I zobaczcie, musi być tak: wiek właściciela gospodarstwa pasiecznego, siedziba, rodzaj prowadzonej gospodarki, czy stacjonarna, czy wędrowna, co jest dla mnie bez sensu, bo można prowadzić przecież stacjonarno-wędrowną, tak? To, że ja na przykład ja mam jedną pasiekę stacjonarną, drugą mam stacjonarną, ale jak potrzebuję, to część uli z tej i z tej pasieki wywożę gdzieś, tak? Więc to jest trochę bez sensu. Tu jest łączna liczba rodzin pszczelich, czyli będzie na oświadczenie. I teraz, co jest istotne, nie wiem, jakby te statystyki, no z jednej strony mogą być fajne, bo będzie w końcu może po prostu takie spojrzenie właśnie na pszczelarstwo w Polsce po numerkach, będzie wiadomo co, po co, na co i dlaczego i ile zginęło i tak dalej, bo teraz było wszystko takie rozczłonkowane, tak? Weterynaria miała swoje dane, agencja, wcześniej KOWR, tak? Miał swoje dane, koła miały inne dane i był problem na przykład z określeniem, ile jest pasiek, ile jest pszczelarzy. Teraz to wszystko będzie jakby chyba agencja już tutaj trzymała. Straty rodzin pszczelich po zimowaniu procentowo w trakcie sezonu na przykład spowodowane środkami ochrony roślin, czyli no, gdzieś tam sobie wzięli do serca, że są takie sytuacje. Inne, na przykład akty wandalizmu, kradzieże i tak dalej, nie? Jednostkowa wartość produkcji miodu z jednej rodziny pszczelej. Słuchajcie, no ktoś tam tutaj bacika na nas kręci. Jak się okaże, że dużo miodu mamy, nie? <laughs> To wy wiecie, o co chodzi, nie? Wykorzystywane pożytki, zbiory miodu, jego ceny i kierunki dystrybucji. Zobaczcie, no, takimi rzeczami się interesują. Tu mamy jakby rodzaj pożytku, wielkość zbioru, średnia z jednego pnia, tak? Średnia cena sprzedaży bezpośredniej lub w ramach RHD, kierunki dystrybucji w procentach musimy powiedzieć, ile rolniczy handel, ile na przykład do pośredników, do sklepów i tak dalej. Pozostała produkcja pasieczna, wosk, pyłek, pierzga, inne, czy pakiety, czy rodziny, czy matki hodujemy i tak dalej. Nie? Ciekawe, ciekawe będzie. Tu jest załącznik 12. To składają organizacje pszczelarskie, to do interwencji I6.3. I tutaj tak, dane też na 30 września trzeba będzie podać. Organizacji kierujące, no to wiadomo, że to nie my, ale na przykład tu jest tak, pasieki wędrowne, ile jest pasiek wędrownych? Struktura gospodarstw pasiecznych i struktura wiekowa pszczelarzy. No, widzicie? Liczba pni pszczelich, ile mają lat i tak dalej. Średnia ilość miodu na przykład pozyskana z jednego pnia pszczelego. Tak samo zbiory miodu, tutaj straty rodzin pszczelich. Także no, zainteresowali się tutaj takimi... No z jednej strony dobrze, jak zobaczą na przykład, że są duże straty rodzin pszczelich po zimie, to może będą jakby no, się interesować dlaczego i jak pszczelarzom pomóc na przykład, tak? Albo zobaczą na przykład, że jest sporo wytruć pszczół, tak? No zobaczymy. Na razie wydaje mi się, że <laughs> jeżeli chodzi o tą tabelkę, tak? Ile zbieramy i za ile sprzedajemy i gdzie sprzedajemy i po co, no ktoś tu jest ciekawy, ile pieniążków można by chyba z nas ściągnąć, także no zobaczymy, jak to będzie. Co ważne, wnioski o pomoc, słuchajcie, będzie można składać od 20, czyli za 12 dni, do stycznia. I to są tylko i wyłącznie wnioski o przyznanie pomocy, czyli to będzie tak, jak było w kwietniu, tak? Wnioskujecie, że na przykład, nie wiem, chcecie kupić sobie miodarkę za na przykład tam, nie wiem, 2000 złotych i będzie po prostu wniosek o pomoc, wpiszecie tam, że chcecie kupić miodarkę za 2000, refundacja tyle i tyle, tak? Tam będzie trzeba to obliczyć i wypełnić. I to wszystko. Możecie to, jeżeli macie taką potrzebę, to możecie tę miodarkę kupić już teraz, bo do tej refundacji będą zaliczane zakupy, które były dokonane od 16 października, czyli w zeszłym miesiącu, od 16 października już można kupować rzeczy, tak? Ja już sobie kupiłem ule, Kupiłem sobie też miodareczkę nową właśnie, parę rzeczy tam innych, takiej drobnicy, więc już można kupować i to będzie bez problemu później w przyszłym roku rozliczone, bo na razie będzie tylko i wyłącznie wniosek o pomoc. Kto składał w tym roku, to wie, że później agencja przysyła taki papier, że tak, tak, zgadzamy się, przyznajemy ci tyle i tyle, tak? I wtedy będzie można zobaczyć, czy przyznali nam całość, czy nam coś obcięli, bo wiadomo, że tak jak było w zeszłym roku, tak samo w tym roku w regulaminie naboru jest taki zapis, że pszczelarze do lat 40 mają jakby pierwszeństwo, oni dostają pełną refundację i na początku reszta będzie dzielona na po prostu całą resztę pszczelarzy. Natomiast w tym roku, pomimo tego, że no było sporo takich głosów właśnie, że tam będzie to zmniejszone i tak dalej, to nie wiem, ja dostałem pełną refundację, nie wiem jak inni, ale z tego, co od kilku znajomych wiem, no to też dostali pełną, nic nie było zmniejszone, więc myślę, że nie ma takiego jakby zagrożenia, bo naprawdę wniosków było bardzo dużo i jednak dla każdego starczyło i było w porządku. Także będzie wniosek o pomoc, będzie ta pomoc później przyznana, będzie pismo z agencji. Jeżeli się boicie, to możecie kupować dopiero po otrzymaniu tego pisma. Jeżeli się nie boicie, to możecie kupować już teraz. Tylko co ważne, ja już to mówiłem w zeszłym, czy w tym roku wiosną, faktura imienna musi być na was. I ważne właśnie, ważne jest, słuchajcie, żeby tak, numer producenta też był na was i sprzedaż bezpośrednia lub RHD też były na was. Bo na przykład w tym roku w agencji wiosną było bardzo dużo problemów, że na przykład ktoś składał o refundację, sprzedaż bezpośrednią na siebie, a numer EP na przykład miał na żonę, tak? I były takie rozbieżności, agencja to musiała później prostować i stąd były te opóźnienia, tam były też problemy jakby z systemem informatycznym, ale było dużo rozbieżności właśnie takich, jeżeli chodzi właśnie o dane, tak, że na przykład albo EP było na kogoś, wszystko było na kogoś, a sprzedaż bezpośrednia była na żonę, nie? I był problem jakby, to nie może być na małżonka. Jeżeli osoba jakaś składa, to wszystko EP, rejestracja u weterynarza i SBRHD muszą być na tą osobę konkretną, a nie na małżonka czy tam jakiegoś innego domownika. Więc to ważne. I tak jak mówię, będzie wniosek o przyznanie pomocy, agencja później przysyła pismo, że przyznają tę pomoc i dopiero później, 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 nie wiadomo dokładnie kiedy, bo nie znalazłem w regulaminie żadnego zapisu, dopiero później będą wnioski o płatność. Ale no, skoro nabór jakby trwa, rok pszczelarski trwa od 16 października do 15 października jakby następnego roku, no to myślę, że no, dużo będzie czasu, tak? Jak tylko się coś pojawi dodatkowego, to oczywiście będę nagrywał filmy, pokażę wam, jak te wnioski w tej platformie usług elektronicznych jakby wypełnić. Jeżeli nie macie konta, jeżeli w tym roku na przykład nie składaliście sami żadnych papierów do refundacji, a chcielibyście na przykład złożyć teraz w tym naborze, to na moim kanale, słuchajcie, jest też taki film, jak założyć konto w tej platformie usług elektronicznych, bo będzie ono potrzebne, tak? Więc na spokojnie możecie sobie już teraz założyć konto na PU agencji, a później, kiedy będzie można po 20 składać wnioski, pokażę konkretnie, jak te wnioski w tej platformie usług elektronicznych wypełniać i wysłać, żeby wszystko było ok. Także co, na razie tyle, słuchajcie, no i co, do usłyszenia.